Jako ludzie borykamy się z pewnymi podstawowymi wadami naszej <laughs> egzystencji, które są dla nas wszystkich wspólne i z których wszyscy sobie bardzo dobrze zdajemy sprawę. Wszyscy, jak powiedział Budda 2,5 tysiąca lat temu, doświadczamy cierpienia na najprzeróżniejszych poziomach i w najprzeróżniejszym stopniu. No i to jest nasza kondycja ludzka. I w najprzeróżniejszy sposób próbujemy sobie z tym wszystkim radzić, natomiast medytacja jest metodą ostateczną. To znaczy jesteśmy przekonani, <laughs> że jest to metoda, która pozwala przekroczyć pewne ograniczenia nasze i spowodować, że cierpienie nie dotyka nas w sposób osobisty. Koniec cierpienia to nie jest to, że będziemy sławni i bogaci po wsze czasy, tylko to jest to, że jesteśmy wolni od własnych pragnień, awersji i ograniczeń naszego własnego umysłu. I wydarzają się w naszym życiu dokładnie te same rzeczy, które się wcześniej wydarzały, tylko na wewnętrznym poziomie po prostu możemy uzyskać tą wolność.
Uspokojenie umysłu, lepsza zdolność koncentracji, umiejętność zachowania spokoju w codziennym życiu, w sytuacjach, które się wydarzają, tworzenie większego dystansu pomiędzy mną i tym, czego doświadczam, które daje większą wolność wyboru tego, w jaki sposób zareaguję. Pełna wolność, która się charakteryzuje tym, że nie jest ograniczona tylko osobistym interesem, osobistym dobrem, ale jest to pełna mądrość, pełne współczucie, pełna wolność, nieustraszoność we wszystkim, co się dzieje w każdej sytuacji.
Bardzo lubię opowiadać o buddyzmie, że jest bardzo bliski nauce. Mianowicie nie jesteśmy zainteresowani żadną wiarą. Nie jesteśmy zainteresowani przyjmowaniem żadnych dogmatów, ani opowiadanie się za jakimiś prawdami, które są niesprawdzalne. Nas interesuje stosowanie metod, które są konstruktywne i które przynoszą rezultaty. Rzeczy, które nie przynoszą dobrych rezultatów, nas nie interesują, nawet jeśli są święte. I nie wierzymy w takie rzeczy, które są święte, a krzywdzą ludzi. Współczesna psychologia bardzo dużo czerpie z buddyzmu od już długiego czasu. W zasadzie od 100 lat, jak się zaczęła rozwijać. Bardzo dużo jest inspiracji, a obecnie myślę sobie nawet, że niektóre metody są nawet nie do odróżnienia. My jako buddyści troszkę nam jest to łatwiej rozpoznać, bo to są rzeczy, które są bardzo stare, to są metody medytacyjne, które mają naprawdę tysiące lat.
Myślom i dźwiękom pozwalamy swobodnie przepływać, nie oceniając ich.
Poziomów trudności jest wiele. <laughs> Od najprostszych, czysto fizycznych, że po prostu jak się długo siedzi, a ktoś nie jest wytrenowany, to wszystko boli. Bolą kolana, bolą plecy I to już jest jakaś trudność. Dużo wyraźniej i szybciej widać, co się pojawia w naszych myślach i w naszych emocjach. I to jest kolejna trudność, bo to nas rozprasza. Te medytacje, które robimy wspólnie, trwają 20 do 30 minut, kiedy medytuje cała grupa. Natomiast medytacje, które wykonujemy sobie indywidualnie, bo oprócz tego, że medytujemy wspólnie, każdy też ma swoją własną indywidualną praktykę, czy medytuje sobie sam, to zależy od tego, ile kto ma czasu, ile potrafi wytrzymać. Godzinę, czasem półtorej. To jest jak trening. Trenujemy sobie tą zdolność, wzmacniamy ją, zdolność utrzymania skupienia, koncentracji na obiekcie medytacji, zdolność wytrwania w spokoju wobec tego, co zauważamy.
Z buddyjskiego punktu widzenia wszystkie te rzeczy są jedynie procesami. I one się ciągle zmieniają. Jesteśmy jak płomień świecy, nie? Z daleka się wydaje, że to jest coś, ale jak się przyjrzeć, to jest to strumień gazów. Ciągle nowych. I tylko koncepcja spaja to w całość.